Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus mówił do uczniów, oto przyszedł do Niego pewien zwierzchnik synagogi i oddając Mu pokłon, prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Wtem jakaś kobieta, która 12 lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza. Mówiła bowiem sobie: żebym choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją, rzekł: Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: Odsuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, gdy dzisiaj w sposób szczególny myślimy o osobach chorych, cierpiących, gdy przyzywamy obecności tej, która jest uzdrowieniem chorych, która wyprasza dla nas wszelkie potrzebne łaski, słowa dzisiejszej Ewangelii bardzo mocno korespondują z tym, co jest w naszych sercach. I to dobrze, bo w obliczu cierpienia, choroby przychodzimy często do Chrystusa ze swoimi jakże głębokimi pytaniami, bo któż z nas nie doświadcza jakiejś formy słabości swojego ciała. Raz będzie to mniejsza dolegliwość, innym razem bardzo poważne nawet zagrożenie życia. Przychodzimy z tym do Jezusa, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia, że gdy usłyszał przedstawioną potrzebę przełożonego synagogi, wstał natychmiast i poszedł. Taki jest Bóg. Dla Niego nie jest obojętny los człowieka. On wstaje i idzie, by pomóc każdemu, by pomóc w sposób właściwy, taki, o którym tylko Bóg wie, że jest to sposób najbardziej optymalny dla każdego z nas i prowadzi nas do zbawienia.
Nie zawsze to rozumiemy, nieraz nawet buntujemy się, dlaczego Bóg wybiera taką czy inną formę przyjścia nam z pomocą. Dlatego też trzeba tego prawidłowego obrazu Boga, który kocha człowieka. O tym mówiło pierwsze dzisiejsze czytanie. Mówiło o tym, że relacja Boga do człowieka jest relacją miłości. To zły duch podpowiada, że są to inne relacje, że Panu Bogu na czymś innym zależy. Tymczasem przesłanie Pisma Świętego jest bardzo jasne, klarowne, czytelne. Jesteś tak jak oblubienica, jesteś kimś ukochanym przez Pana Boga. Cokolwiek dzieje się w Twoim życiu, jakiekolwiek przychodzą wydarzenia, przed czymkolwiek stajesz, Bóg jest zawsze z Tobą, bo Cię kocha i przychodzi ze skuteczną dla Ciebie pomocą. Zadziwiający jest fakt z dzisiejszej Ewangelii, że owa kobieta, która dotknęła się Chrystusa, usłyszała słowa Jezusa: kto się mnie dotknął? W sytuacji, gdy cały tłum dotykał Jezusa, chciał być blisko Niego, szukał jakiejś formy uzdrowienia swojego życia, te słowa wydają się być jakieś nietrafione. A jednak Jezus wyraźnie myśli o owej kobiecie. Zobaczmy, dlaczego tak wielu ściskało Jezusa, dotykało, a nie doznawali łaski. Dlatego, że nie mieli wiary, wiary, którą posiadała owa kobieta. Dla nas z tej Ewangelii również wypływają bardzo konkretne wnioski. Można być bardzo blisko Jezusa zewnętrznie. Można być bardzo blisko Niego w kościele, w innych świętych miejscach, a można gdzieś zaniedbać wiarę w to, że działanie Boga jest skuteczne. Zatem owa kobieta z dzisiejszej Ewangelii na dzisiejszy rozpoczynający się dzień stawia pytanie: jaka jest Twoja wiara? Masz wielką łaskę, bo jesteś tak blisko Jezusa w tej świątyni. Przyjmiesz Go zapewne do swojego serca w Komunii Świętej. Ale czy masz wiarę, że On jest w stanie uleczyć wszystko, co jest słabością Twojego życia? Amen.